Napierdalamy, lew, jazda! Uciekaj ode mnie. <laughs> Gonimy cię. Nie uciekaj! Ja jestem...
Cyklon, cyklon na kurwie.
To jest najlepsze.
Zobaczmy. <laughs> A tak cyklonem cały, cały czas się kręcić. O Boże, na glacy coś takiego.
A podejdź do mnie, podejdź do mnie.
Ty kurwa, no Yamek jakbyś nadupcał z takiego kurwa tego Z B M A na glasy.
Fajnie.
Normalnie obrażenia zadaje cały czas, zobacz. <laughs> To wyjść się z tego nie da.
A co on cię cały czas woka?
Mam duże procent na stuna.
No. Nie dość, że cały czas wali cyklon, to jeszcze to ukucie w dół, ten.
Woje- Wojownik, pię piękna klasa.
Super klasa.
Jakby kurwa to było na tym, jak to się nazywa? Na tym kurwa stunie na warku, z, ba to z tego bara co wypierdalasz, lufę. <laughs> I nadupcasz kurwa stuny.
Ja tak nie mogę.
Jazda! Do przodu!
Gwiazda oj i wiesz.
Łucznik O P klasa!
O, masz.
<laughs> Bo to jest w zasadzie łucznik, tak? A ciekawe jakby miał oko, czy to by działało.
Teraz łucznik.
Sprawdź.
Daj mi oko. Daj mi oko, ja chcę, ja chcę oko, proszę. Aby było fajnie.
Okej.
A last też tak działa, czy nie? A, a dobra, to spoko.
To będzie oko.
Ja też bym tak chciał jak coś. Kurwa na D G z ulta wbić się w te nupy przy...
Nie wiem, a dlaczego tak się w ogóle dzieje? Bo ja nawet nie wiem. Co...
Nie wiem, są ogólnie problemy, że czasami buguje się cooldown skilli, że możesz cały czas używać. No.
A weź sprawdź, czy na D G też tak jest.
Nie, to czasami się samo odpala. Nie, ja na przykład te, ja teraz nie mogę.
Jak ktoś chce, to B T K.
Jak ktoś nie chce?
Za ile jest B T K?
Już.
Dobra. To idę.
No idę po oko.